Ja sądzę, że jeśli mówimy o zagadnieniach ogólnoinwestycyjnych, a więc takich, które tyczą się na przykład funduszy inwestycyjnych czy giełdy papierów wartościowych, no to bardzo, myślę, warto wziąć pod uwagę ofertę funduszy inwestycyjnych, które dostępne są w Polsce od początków dziewięćdziesiątych lat dwudziestego wieku. Oczywiście na świecie jeszcze, jeszcze wcześniej zaczęły funkcjonować. Co dają takie fundusze inwestycyjne osobie średnio doświadczonej czy mało doświadczonej? Ja myślę, że przede wszystkim bardzo mocno ograniczają ryzyko inwestycyjne. Dlatego, że ryzyko inwestycyjne jest oczywiście nieodłączną częścią każdej inwestycji. Natomiast jeśli mówimy o inwestycjach na przykład w akcje papierów, w, w akcje spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych, no to niewątpliwie taka samodzielna inwestycja w tego typu papier wartościowy no, wiąże się z dużo wyższym ryzykiem inwestycyjnym. Nawet jeżeli mówimy oczywiście o funduszu inwestującym w akcje, czyli takim funduszu dedykowanym, który skupia się głównie na inwestowaniu w akcje spółek giełdowych. Jeśli mówimy o funduszach inwestycyjnych otwartych, to pamiętajmy, że to są fundusze inwestycyjne, które dają nam bardzo duży dostęp do środków. Krótko mówiąc, ta nasza inwestycja będzie, będzie czy jest płynna, a więc w każdej chwili możemy na przykład dokupić sobie jednostek uczestnictwa danego funduszu inwestycyjnego, bądź też na przykład umorzyć część środków, wycofać się częściowo z inwestycji, pozostawiając część na przykład w dalszym ciągu na danym funduszu inwestycyjnym. Jeśli mówimy z kolei o funduszu inwestycyjnym zamkniętym, niewątpliwie oczywiście taki fundusz też ma swoje atuty w porównaniu do funduszu otwartego, ale jednym oczywiście z takich kluczowych, powiedziałbym, minusów tego typu rozwiązania jest to, że taki fundusz jest mniej płynny aniżeli fundusz otwarty. Czyli krótko mówiąc, fundusz inwestycyjny zamknięty po prostu daje nam możliwość wejścia w konkretnie określonym okresie czasu. Następnie fundusz staje się niedostępny dla nowych klientów, nie można do, do, dopłacić środków i podobnie chcąc na przykład wycofać się częściowo bądź całkowicie, też musimy oczekiwać na konkretny moment czasu, kiedy możemy to uczynić. Oczywiście zgodnie z postanowieniami prospektu, prospektu informacyjnego, który jest takim podstawowym źródłem informacji o każdym funduszu inwestycyjnym.
Tak naprawdę to jest ta, taka informacja, bo cały czas oczywiście głównie rozmawiamy tutaj o funduszach inwestycyjnych tych otwartych, prawda? Dlatego że ustawa o funduszach inwestycyjnych zamkniętych po prostu bardzo mocno te warunki minimalne wkładu własnego, powiedziałbym, akcentuje, ale akcentuje w tym sensie, że, że te warunki wejścia są dość wysokie. Jest to najczęściej kwota rzędu pięćdziesięciu tysięcy euro. Euro, a więc krótko mówiąc taki fundusz inwestycyjny zamknięty, no niestety nie, nie jest ogólnie dostępny. Z funduszem inwestycyjnym otwartym sytuacja wygląda zupełnie inaczej, mianowicie najczęściej jest tak, że um, ta, ta minimalna pierwsza taka wpłata jest określona na poziomie stu do dwustu złotych. Przy czym kolejne wpłaty, dopłaty mogą być już na poziomie na przykład pięćdziesięciu bądź stu złotych. Czyli jak widać nie, nie są to jakieś warunki, myślę, bardzo takie wymagające i tak naprawdę większość chyba z nas może sobie na taki fundusz inwestycyjny pozwolić. Tak naprawdę nie jest to jasno sprecyzowane. Oczywiście tak, każdy fundusz inwestycyjny w swojej strategii inwestycyjnej, a więc można powiedzieć w, taki, w takim dokumencie, który określa podstawową misję funduszu, prawda, po co został założony, na jakim rynku będzie funkcjonował, jakich rentowności zarządzający się spodziewają, a, a więc jakie rentowności chcą osiągnąć. Każdy fundusz inwestycyjny tak naprawdę w tej swojej strategii inwestycyjnej yy, określa pewne ramy czasowe. Dla przykładu mówi się, że fundusze inwestycyjne, na przykład pieniężne bądź obligacyjne, wymagają okresu na poziomie jednego roku, inaczej, może od sześciu miesięcy, nie wiem, do dwóch lat maksymalnie. To jest taki okres, który no, powinien być wystarczający do tego, aby osiągnąć jakąś tam zadowalającą stopę zwrotu. Gdy tymczasem troszeczkę bardziej takie dynamiczne, agresywne rodzaje funduszy inwestycyjnych, a więc na przykład fundusze typu zrównoważonego czy akcyjnego, często ten minimalny okres um, określają na poziomie trzech do pięciu lat.
A ryzyko inwestowania w fundusze inwestycyjne oczywiście występuje, ono zawsze występuje. Można powiedzieć, że nie, nie ma takiej inwestycji, która by dawała nam, prawda, pewne atuty, nie wiem, rentow-, wysoką rentowność i tak dalej, a była pozbawiona ryzyka. Ka-, każda inwestycja jest związana z tym ryzykiem. Często nawet, czy najczęściej jest oczywiście tak, że im większy potencjał wzrostu, no to oczywiście tak samo większe ryzyko inwestycyjne. Jeśli chodzi o fundusz inwestycyjny, to powiedzieliśmy o tym właśnie na początku, że taka największa zaleta funduszy inwestycyjnych polega na tym, że fundusz dosyć mocno dywer-, dywersyfikuje nam ryzyko inwestycyjne. Czyli krótko mówiąc, nawet jeśli ja jestem inwestorem o takim bardzo mm, proakcyjnym podejściu, mm, no to naturalnie ja mogę kupić sobie akcje, nie wiem, kilku największych polskich spółek, dajmy na to, nie wiem, K G H M, P K O B P, P K O S A, P G E i kogoś tam jeszcze P Z U na przykład, bo to są bardzo znane, ren-, renomowane polskie firmy. Um, przy czym, jeśli w tym samym okresie czasu, um, wpłacę środki na fundusz inwestujący w akcje, to niewątpliwie um, to ryzyko inwestycyjne płynące z tej inwestycji funduszowej będzie znacznie niższe, aniżeli to moje ryzyko, które ja podjąłem. Dlaczego? Dlatego, że ja zainwestowałem w papiery wartościowe tylko pięciu spółek. I może się okazać, że na, teoretycznie zupełnie jedna z tych spółek okazuje się niewypłacalna totalnie. Czyli krótko mówiąc, dwadzieścia procent mojego portfela zupełnie jest warte zero na przykład. W, w skraj, mówię o skrajnym zupełnie przypadku. Natomiast fundusz inwestycyjny, lokując pieniądze w mm, nie pięć, a na przykład w pięćdziesiąt spółek, no to ryzyko na przykład niewypłacalności jednej z tych spółek, no to jest w, w, w tym przykładzie takim, nazwijmy go szkolnym, yy, równe, nie wiem, dwu, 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 dwóm procentom, nie dwudziestu, tylko dwóm procentom.
Mm.
To jest yy, ta zaleta. Yy, jeśli chodzi o wady, yy, ja słyszę często, że yy, wadą funduszu inwestycyjnego jest to, że nie mamy stałej, przewidywalnej stopy zwrotu. No, no bo nie mamy. Nie mamy. Tak naprawdę fundusze inwestycyjne opierają swoją działalność a, na żywym organizmie, jakim jest po prostu rynek kapitałowy, czyli krótko mówiąc to, co się dzieje na giełdzie papierów wartościowych, to, co się dzieje na, na rynku obligacji, na przykład Skarbu Państwa bądź innych obligacji komercyjnych. To przekłada się bezpośrednio na wycenę funduszu, na wycenę tego portfela, który fundusz na dany moment ma, czyli te a, konkretne papiery wartościowe wchodzące w skład tego portfolio. A jak wiemy, oczywiście rynek akcji na przykład, bądź rynek obligacji Często podlega bardzo gwałtownym wahaniom. Dlaczego? Ano, między innymi dlatego, że następują okresowe, gwałtowne ruchy w zakresie popytu lub podaży akcji chociażby. I to ma bardzo, powiedziałbym, mocny wpływ na zachowanie się tych indeksów giełdowych, na zachowanie się wycen akcji po prostu.